Na zakończenie tej modlitwy w Twoim życiu wydarzy się niespodziewany i natychmiastowy cud. Witamy na kanale Chwile Modlitwy. Bardzo się cieszymy, że jesteś tu znowu. Każdemu z nas zdarzyło się kiedyś poczuć rozpaczliwą potrzebę cudu. Jeśli szukasz światła na końcu tunelu, odnowionej nadziei, ta modlitwa jest dla Ciebie. Czas na zmiany zaczyna się teraz. Jeśli potrzebujesz cudu w jakiejkolwiek dziedzinie swojego życia fizycznej, duchowej, emocjonalnej czy materialnej, wiedz, że jesteś we właściwym miejscu. Kończąc tę modlitwę z wiarą, przygotuj się na to, że w ciągu kilku dni będziesz świadkiem znaczących i potężnych zmian. Jeśli przeżywasz trudny czas, pozwól, aby ta specjalna modlitwa do świętego Antoniego i Najświętszej Maryi Panny, Świętej Cudów i Matki Jezusa, przyniosła Ci pocieszenie, ochronę i przemianę. Odmawiaj tę modlitwę z otwartym sercem i wielką wiarą. Teraz zostaw w komentarzu następujące zdanie: Święty Antoni i Dziewico Mary Joe, sprawcie, abym dziś uczynił cud. Zanim rozpoczniemy modlitwę, chciałbym wyrazić swoją głęboką wdzięczność za Waszą dzisiejszą obecność. Uwierz mi, nic nie dzieje się na próżno, a jeśli zdecydowałeś się obejrzeć ten film, to dlatego, że ma dla Ciebie szczególne przesłanie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, rozważ to. Jeśli to możliwe, zostaw lajka, aby YouTube rozpoznał znaczenie tej treści i udostępnił ją jak największej liczbie osób, które również potrzebują tego błogosławieństwa. Zacznijmy modlitwę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O chwalebny święty Antoni, wierny obroń strapionych i orędowniku przed Bożym tronem, w tej chwili wrzawy przychodzę do Ciebie, aby szukać Twojej niebiańskiej pomocy. Ty, który jesteś znany z udzielania łask i zajmowania się sprawami pilnymi i niemożliwymi, jesteś przykładem miłości, wiary i poddania się Stwórcy.
W Tobie dostrzegamy siłę oddanego sługi, który żył w miłości Boga i służył innym. W tym dniu przychodzę prosić o Twoje wstawiennictwo, wspieraj nasze rodziny, chroń nasze domy i strzeż tych, których kochamy. Prosimy o łaskę życia w pokoju, pod Bożą ochroną, odczuwając słodką obecność Pana w każdym szczególe życia. Niech dary uzdrawiania będą w obfitości, a zwycięstwo niech do nas przyjdzie. Niech odnowa nastąpi w naszych finansach, a Boża hojność niech spłynie na nasze życie. Niech otworzą się drzwi dobrobytu, a pomnożenie błogosławieństw stanie się widoczne w naszych domach, sercach i ścieżkach. Święty Antoni, znak żywej wiary i narzędzie cudów, prowadzi nas w tej drodze ufności w Pana. Wierzymy, że z Waszą pomocą przyjdą wielkie błogosławieństwa. Podtrzymuj naszą wiarę, Panie, i naucz nas odważnie czekać na Twoje obietnice, nawet w obliczu trudności. Prowadź nas ścieżką duchowości i uzdrowienia, obdarz nas wewnętrznym spokojem i siłą, abyśmy mogli stawiać czoła wyzwaniom z odwagą i nadzieją. Wzmocnij nas, Panie, a Twoje światło niech oświetla każdy nasz krok. O droga i czuła dziewico Mary Jo, Matko łask, która przyjmujesz nas z niezrównaną miłością, czuwasz nad nami i roztaczasz swą macierzyńską opiekę nad swoimi dziećmi. Ty, który jesteś źródłem miłosierdzia i kanałem wszelkich łask, wstawiaj się u Jezusa za każdym z nas. Niech Twój święty płaszcz nas okryje, chroniąc przed wszelkim niedostatkiem, chorobą i negatywnością. Niech za Twoim wstawiennictwem otrzymamy uzdrowienie, odnowę i zdrowie, których tak rozpaczliwie potrzebujemy. O słodka Matko, zwracając swe pełne współczucia spojrzenie ku swoim dzieciom, błagamy o Twoje potężne wstawiennictwo w naszych potrzebach fizycznych, duchowych i finansowych. Wylej na nas łaski niebios, przynosząc pokój naszym serkom, pomyślność w naszych dniach i błogosławieństwa, które podtrzymują nas na drodze wiary. Naucz nas ufać Panu, nawet gdy wiatry życia wieją przeciwko nam.
Niech Twoje miłosierdzie i ochrona staną się widoczne na naszej drodze, obdarzając nas zwycięstwem i odnową duszy. Matko łaskawa, zwracamy się do Ciebie ze łzami w oczach. Wstawiaj się u Twojego Syna Jezusa w każdym naszym cierpieniu. Niech zostaniemy uzdrowieni na umyśle i duchu, a wszelka udręka i ucisk zostaną rozproszone przez boskie światło. Prowadź nas swoją macierzyńską mądrością drogą spokoju, silnej wiary i absolutnego zaufania do miłości Boga. Dzięki Twojemu pełnemu miłości wstawiennictwu możemy doświadczyć duchowego odrodzenia, przemienieni łaską, którą tylko Pan może nam dać. Niech nasze życie będzie wolne od bólu i cierpienia, a miłość, wiara i nadzieja niech zamieszkają w naszych sercach. Maryjo Dziewico, Matko nasza, prowadź nas swoją nieustanną opieką. Naucz nas wytrwać w obietnicach Boga i przyjąć niebiańskie błogosławieństwa, które On dla nas przygotował. Jesteś gwiazdą, która świeci w ciemnych nocach, światłem, które ogrzewa nasze serca, żywym płomieniem wiary. Pozwól nam być narzędziami Bożego pokoju i kanałami dobrobytu, nawet pośród trudności. Z całkowitą ufnością powierzamy Twojemu sercu nasze troski i udręki, pewni, że pod Twoją ochroną osiągniemy odrodzenie, uzdrowienie i zwycięstwo. Święty Antoni, zjednoczony z Maryją Dziewicą, modlimy się do Ciebie o uzdrowienie naszych chorób, o stabilizację finansową i o przywrócenie wszystkiego, co utraciliśmy. Niech wszystkie nasze potrzeby zostaną zaspokojone za Twoim wstawiennictwem, zgodnie z doskonałą wolą Boga. Wzmocnij naszą wiarę w Jezusa i zanieś nasze modlitwy do nieba, abyśmy mogli zostać pobłogosławieni cudami obfitości, ochrony i uzdrowienia. Maryjo Dziewico, wstawiaj się za nami. Święty Antoni, módl się za nami. Święty Antoni, prowadź nas w wierze i ufności w Pana. Niech łaska Boża napełni wszystkie obszary naszego życia.
Dotknij, Panie, naszych domów, naszych serc i wszystkich naszych zmagań Twoim nieskończonym miłosierdziem. Święty Antoni, który gorliwie troszczyłeś się o cierpiących, pomóż nam pozostać wiernymi boskiemu zamiarowi, mocnymi w wierze i niezachwianymi w nadziei. Obyśmy zostali odnowieni duchowo i otoczeni odnawiającą łaską Pana. O Matko Miłosierdzia, która nigdy nie przestajesz słuchać krzyków swoich dzieci, spójrz z czułością na każdą intencję tutaj przedstawioną. Niech Twoja ochrona otacza nas dniem i nocą, chroniąc nas przed niebezpieczeństwami i prowadząc drogą światła i zbawienia. Za Twoim wstawiennictwem prosimy o szybki cud wewnętrznego uzdrowienia i głębokiej przemiany. Niech będziemy odbiciem Twojej miłości i obecności Boga w naszym życiu. Niech drzwi dobrobytu otworzą się przed nami i niech Pan zleje na nas pomnożone zasoby, obfitość i wolność od wszelkich ograniczeń. Obyśmy, podobnie jak święta Antoni, byli silni w obliczu prób i uczyli się ufać Bogu w każdej trudnej chwili. Niech to zaufanie doprowadzi nas do łask, które On już dla nas przygotował. Święty Antoni, wstawiaj się za naszymi rodzinami, naszymi dziećmi i wszystkimi, których kochamy. Niech uzdrowienie z góry dotrze do każdego z nich i niech Boża ochrona otoczy ich całkowicie. Niech namaszczenie Pana spocznie na nas wszystkich, a autorytet, który On nam powierzył, niech objawi się w naszym życiu, przynosząc zwycięstwa w każdej dziedzinie, w zdrowiu, w domu, w pracy, w wierze i w relacjach. Niech Twoje potężne wstawiennictwo uwolni nas od wszelkiego wewnętrznego bólu i odnowi naszą nadzieję i cel, jaki Bóg ma dla każdego z nas. O Najświętsza Matko, Dziewico Mary Joe, przyjmij swoją niezmierzoną czułością tych, którzy teraz zwracają się do Ciebie z wiarą. Powierzamy wszystkie nasze zmagania i pragnienia Twoim dłoniom, prosząc Cię, abyś otoczył nas swoim płaszczem ochronnym.
Udziel nam, za Twoim wstawiennictwem, błogosławieństw duchowych i materialnych, o które tak bardzo zabiegamy. Prowadź nas bezpiecznie drogą pokoju i zbawienia. Oby obietnice Pana spełniły się w naszym życiu, przynosząc prawdziwą odnowę ciała i ducha. Panie, wysłuchaj naszych modlitw i odpowiedz na nie zgodnie z Twoją świętą wolą. Naucz nas całkowicie ufać Twojej miłości i Twojej opatrzności. Mając u boku świętego Antoniego i Maryję Dziewicę, wiemy, że to, co niemożliwe, staje się możliwe. Ty wspierasz nas swoim współczuciem, dlatego powierzamy nasze życie w Twoje ręce, ufając, że będziesz się nami opiekował zgodnie z Twoim doskonałym planem. Za pomocą świętego Antoniego uczmy się pokory i posłuszeństwa. Niech Matka Nieba przyjmie nas z miłością. Niech ta modlitwa będzie dla nas wszystkich źródłem uzdrowienia, wyzwolenia i dobrobytu. I obyśmy dzięki łasce Bożej mogli podążać drogą zwycięskiej wiary, osiągając błogosławieństwa przygotowane od początku. Maryjo Dziewico, wstawiaj się za nami. Święty Antoni, prowadź nas mądrze i z wiarą. Niech opatrzność Boża zaspokoi wszystkie nasze potrzeby. Niech każda dziedzina naszego życia zostanie dotknięta miłosierdziem nieba, a łaska Boża niech przepełni nasze postępowanie. Święty Antoni, który z miłością troszczyłeś się o ubogich i żarliwie głosiłeś Słowo Boże, pomóż nam pozostać wiernymi misji, którą Pan powierzył każdemu z nas. Wzmocnij naszą wiarę i utwierdz naszą nadzieję, abyśmy mogli w końcu doświadczyć duchowego odrodzenia, którego tak bardzo pragniemy. O Dziewico pełna współczucia, która nigdy nie męczysz się słuchaniem wołań swoich dzieci, spójrz na nas swoim macierzyńskim spojrzeniem i wstawiaj się za wszystkimi intencjami tutaj przedstawionymi. Niech Boża ochrona będzie z nami nieustannie, chroniąc nas przed wszelkim złem i oświetlając każdy nasz krok. Niech Twoje wstawiennictwo doprowadzi nas do pilnego cudu, uzdrowienia duszy, ulgi serca i przemiany życia.
Niech odnowimy się wewnętrznie i napełnimy pokojem pochodzącym od Boga. Niech drzwi zaopatrzenia i dobrobytu otworzą się przed nami, a Pan obdarzy nas dostatkiem, wolnością od wszelkiego niedostatku i pomnożeniem zasobów, aby niczego nam nie brakowało. Obyśmy naśladowali przykład święta Antoniego i znaleźli siłę i odwagę, aby ufać nawet w trudnych chwilach. Obyśmy byli wytrwali, zachowali mocną wiarę, pewni, że Bóg pobłogosławi nas wszystkim, co z miłością dla nas przygotował. Święty Antoni, nieustannie prosimy Cię o wstawiennictwo za naszymi rodzinami, za naszymi dziećmi i za każdą osobą, którą nosimy w sercu. Niech Twoje potężne wstawiennictwo przyniesie nam uzdrowienie i ochronę. Niech namaszczenie nieba objawi się w naszym życiu, wylewając zwycięstwa, błogosławieństwa i głęboką odnowę duchową we wszystkich dziedzinach naszego istnienia. O droga Matko, Dziewico Mary Jo, z sercem przepełnionym dobrocią, zwróć swe spojrzenie na wszystkich, którzy teraz zwracają się do Ciebie z wiarą i nadzieją. Oddajemy w Twoje matczyne ręce naszą udrękę, potrzeby i ból, ufając, że pod Twoją opieką otrzymamy błogosławieństwa niebios. Udziel nam, poprzez Twoje potężne wstawiennictwo, łask duchowych, a także pomocy materialnej, której tak bardzo potrzebujemy. Prowadź nas swoim światłem drogą pokoju i zbawienia, aby obietnice Pana wypełniły się w pełni w naszym życiu i abyśmy mogli osiągnąć prawdziwą odnowę ciała i duszy. Panie, wysłuchaj naszej modlitwy i odpowiedz na nią zgodnie z Twoją doskonałą wolą. Naucz nas, abyśmy z ufnością postępowali w Tobie, wierząc w Twoją miłość, wierność i boską opatrzność. Dzięki obecności święta Antoniego i Matki Bożej u naszego boku wiemy, że żadna modlitwa nie pójdzie na marne. Ty wspierasz nas swoją czułością i współczuciem, dlatego powierzamy nasze życie Twoim dłoniom, pewni, że wszystko będzie służyło naszemu dobru. Niech nas prowadzi przykład święta Antoniego, pokorni wobec Twojego powołania, posłuszni Twojej woli i przyjęci pod płaszcz miłości błogosławionej Dziewicy.
Niech ta modlitwa stanie się kanałem błogosławieństwa, uzdrowienia i wyzwolenia, prowadząc nas do pełni życia, jaką Pan wymarzył dla każdego z nas. W szczególności pamiętamy o tych, którzy cierpią z powodu choroby i o tych, którzy przeżywają chwilę rozpaczy. Panie, nawiedź każde strapione serce swoją uzdrawiającą mocą. Najświętsza Dziewico, źródło pociechy i kanał łask Bożych, zwróć swoje miłosierne spojrzenie na wszystkich, którzy dźwigają ciężar bólu, strachu i smutku. Niech Twoja macierzyńska obecność otuli nas niczym płaszcz pokoju, przynosząc pocieszenie, siłę i odnowę wiary. Niech dzięki Tobie, Matko Jezusa, poczujemy bliskość Zbawiciela, który przyjmuje nas z miłosierdziem i miłością. Niech Twoje wstawiennictwo doprowadzi nas do całkowitego odrodzenia, odnowienia naszego ducha i bezpiecznego prowadzenia nas drogą całkowitego zaufania Bogu. Święty Antoni, wierny sługo Boży, najwyższy opiekunie potrzebujących, wstawiaj się za nami, abyśmy mogli być żywymi świadkami wiary, nadziei i miłości. Pomóż nam być wiernymi we wszystkim, co robimy w pracy, w zarządzaniu finansami, w domach i relacjach z innymi, zawsze starając się zadowolić Pana naszą postawą i intencjami. Obyśmy byli narzędziami boskiego światła w życiu ludzi wokół nas, promieniując pokojem Chrystusa i miłością Boga, gdziekolwiek się znajdziemy. Dzięki Twojej ochronie wiemy, że żadna przeciwność nie będzie dla nas zbyt wielka, ponieważ Pan jest tym, który nas wzmacnia i pozwala nam pokonać każde wyzwanie. W Twoje ręce, Panie, oddajemy nasze marzenia, plany i nadzieje. Poprowadź nas swoją mocą ku zwycięstwu, a Twój pokój, pokój przewyższający wszelki rozum, niech strzeże naszych myśli i serc w Chrystusie Jezusie, naszym Odkupicielu. Najświętsza Matko, Dziewico Mary Joe, okryj nas swoim świętym płaszczem i wstawiaj się za nami, aby niebieskie błogosławieństwa obficie spłynęły na nasze życie.
Niech Twoje potężne wstawiennictwo przyniesie nam długo oczekiwane zwycięstwa, szczególnie w dziedzinie pracy, zdrowia i finansów. Niech wszyscy, którzy wołają o cud uzdrowienia, zostaną dotknięci Twoją macierzyńską czułością i otrzymają Bożą odnowę. Niech ci, którzy potrzebują ochrony, znajdą bezpieczne schronienie w Twojej matczynej obecności. Za wstawiennictwem święta Antoniego prosimy, aby namaszczenie, które Pan powierzył mu podczas jego misji na ziemi, dotarło także do nas dzisiaj, przynosząc Bożą opiekę, troskliwą opiekę i bezpieczeństwo z nieba. Niech nasze życie będzie zgodne z wartościami Królestwa Bożego, zawsze szukając dobra, żyjąc prawdziwą miłością i współpracując ze świętymi planami, które Pan spisał dla każdego z nas. Niech Twój przykład, święty Antoni, żywej wiary, szczerej pokory i pełnego miłości poświęcenia będzie dla nas światłem przewodnim na każdym kroku naszej podróży. Teraz, Panie, powierzamy wszystkie nasze troski i zamiary Twoim dłoniom. Ufamy całkowicie Twojej nieskończonej dobroci i miłosierdziu, pewni, że usłyszysz nasze błagania i udzielisz nam zwycięstwa duchowego, emocjonalnego, fizycznego i finansowego, którego tak rozpaczliwie potrzebujemy. Niech nasza wiara w Ciebie będzie niezachwiana i za potężnym wstawiennictwem święta Antoniego i Maryi Dziewicy spraw, abyśmy byli pewni, że nigdy nie będziemy sami. Będziesz nas prowadzić, chronić i błogosławić na każdym kroku naszej podróży. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wierzę, że ta modlitwa Ci pomoże. Udostępnij, aby móc pomóc jeszcze większej liczbie osób. Jeśli Ci się spodobało, zasubskrybuj nasz kanał i oglądaj więcej filmów takich jak ten. Aha, i nie zapomnij polubić filmu. W końcu każdy like to mała gwiazdka nadziei, która świeci na niebie YouTube'a, wskazując, że tego typu treści są kluczowe i ważne dla Ciebie i dla wielu innych, którzy również potrzebują tych modlitw.
Ponieważ każda interakcja i udostępnienie znaczą dla nas bardzo wiele, gdyż pomagają nam przekazywać Wam więcej inspirujących i potężnych przesłań i modlitw, takich jak to. Dołącz do nas i zasubskrybuj kanał, klikając w dzwonek, aby otrzymywać jako pierwszy nasze wiadomości. Zostawcie także swoje modlitwy i prośby o modlitwę w komentarzach i wiedzcie, że święty Antoni i Maryja Dziewica zawsze będą z wami, chroniąc was i prowadząc waszą drogę. I spójrz, mamy jeszcze dwa niesamowite filmy, równie potężne jak ten, gotowe, by błogosławić Cię w każdej chwili Twojego życia.